Witam Was na kanale Jakub Mistrz Archiwum, a dzisiaj ja, Yoshity jeden, były youtuber, zostałem zaproszony, żeby poprowadzić odcinek, więc dzisiaj zrobimy odcinek z Robloxa, z gry, w której będziemy pracowali w pizzerii, więc myślę, że Wam się spodoba. Pamiętajcie o tym, że zostawić subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę, żebym mógł się jeszcze raz tutaj pojawić i po prostu zacznijmy grę. Więc sobie wybierzmy, kim chcemy być. I ja bym chyba chciał, o tu mi się coś nacisnęło. Ja bym chciał być dostawcą pizzy, bo to jest, a to jeszcze nie tu, tutaj. To jest najfajniejsza praca tak naprawdę. No i zobaczcie, jak mnie przebrali, czapeczkę dostałem. Ja już tutaj trochę grałem, więc mam tu już parę rzeczy. Poczekamy, aż dadzą nam tutaj pizzę. Możemy pójść do nich. O, picie sobie wziąłem. A mam je zawieźć. Dobra, zawieziemy pi- te picie. O, moje auto nawet jeszcze ktoś zostawił mi. Widzicie? Jednak czasami są mili dla mnie. B dwa. Ja sobie to sam zawiozę do domu, bo tu jest... A nie! Tu gdzie jest mój dom? Ciekawe, bo wczoraj jeszcze tu miałem swój dom. Może gdzieś indziej. Ale dobra, dostarczyliśmy. Pierwsza osoba. Fajnie. Więc możemy iść teraz tam. Fajnie, że tutaj taki klimacik zrobili, że jest zima. I teraz jedziemy dalej. Bierzemy kolejn-, kolejną paczkę z pizzami. E, albo z napojem po prostu. I idziemy. I poczekamy teraz, aż coś stanie. A czemu ty, ziomek, nie pakujesz pizzy? Hej. Czemu nie pakuję pizzy? Co jest? Właśnie, nie pakuję pizzy. A ja nie jestem y, tym. Mm, ja tutaj nie pracuję. A tutaj jest jakieś biuro, nie, nieważne. No ziomek, rób tą pizzę, bo ja ją muszę rozwieźć przecież. Co, on poszedł spać? Co on jakiś dziwny. Hmm? Dobra, to teraz my tu będziemy pracować i... I będziemy ten...
A, łatwa ta praca. W sumie możemy pakować wtedy pizzę, bo to łatwe bardzo jest. Cyk, a niech dostawcy później biorą sobie. To jest nawet przyjemniejsze niż dosta-, niż dostarczanie pizzy. Okej, no i mamy. Ono coś do mnie pisze, ja, ja, ja na nią nie zwracam uwagi, bo się skupiam na tym, co mam. O, i teraz y, ja już będę zawoził pizzę. Po prostu, patrz, zrobiłem sobie sam. O, ja zalej moje auto. Jakoś tak dziwnie jadę, bo pizzę mam w ręce. Tak się nie powinno jeździć, pamiętajcie. I jedziemy najpierw do B dwa. Znowu tutaj jakieś zamówienie. Nie wiem czemu. Jakaś impreza zapewne tu się szykuje. Dobra, i masz jeszcze jedną pizzę. Okej, i dostała kolejną pizzę. No bo w końcu chyba chciała. Dobra. Jedziemy teraz do C jeden i później do C trzy. Ja znam fajny skrót, czyli tędy po prostu można sobie przejechać. No i tu mamy C dwa, to ja się cofnę. I zaraz nam się pojawi C jeden. O, widzicie? Ok, bierzemy sobie pizzę. No i kolejną dostarczyliśmy. Więc tak to tam fajnie nam idzie. I jedziemy tutaj. Coś mi się tu pokazuje, ale na razie nie chcę tu naciskać, bo zapewne mi wyskoczy, żebym coś kupił. A ja nie będę wydawał pieniędzy do gry. No i dobra, wziął od nas pizzę, fajnie. Trochę dziwnego ma tego skina, coś mu się zepsuło. Bierzemy znowu auto i jedziemy. O, nawet sobie szyberdak założył. Oczywiście auto mogę pofarbować na inny kolor, jak widzicie. Możemy na przykład zrobić tak jakby... O, będziemy jeździli różowym. To taki fioletowy nam bardziej wyszedł. A taki? Taki to już w ogóle. To, to będziemy jeździli fioletowym. Myślę, że wam to będzie odpowiadało.
Dobra, wysiadamy. Bo coś się zablokowałem. Nie wiem, mogę iść z krzesłem? Dobra, bierzemy pizzę, niech to mi się tutaj zamknie. Idziemy z pizzami. Nikt mi nie zakosił auta, no i dobrze. Jedziemy. I znowu nam wystaje pizza z auta. Jedziemy do... Dwa razy do B pięć. B cztery. Tu jest. I ma jeszcze jedną pizzę. O, można dwa ra-, dwie naraz. Myślałem, że się nie da. Fajnie. I zawieźmy tą do A jeden. A jeden będzie w tamtą stronę. A dwa i A jeden. Dobra. Fajnie, nawet nam coś tam poklaskała ta osoba. Nie wiem tak naprawdę po co. A dobra, jedziemy dalej. Teraz powinniśmy być gdzieś o tutaj. Proszę bardzo, dojeżdżamy. I teraz myślę, że możemy zmienić na jakąś inną pracę w tej pizzerii. Musimy cały czas dowozić pizzę, chociaż strasznie dużo ostatnio doszło. Możemy pójść tam, o tutaj i możemy działać na przykład tu. Czemu ktoś ma takiego skina? Aha, tu się piecze. O, tu możemy pracować. O. A. Dobra. A, naciśnij. Nice that you e, nie wiem. Zapytam się o coś takiego. Dobra, co chcę? One second, please. Dobra. Okej. Dobra. Dzień dobry. E, może coś takiego powiemy? Nie wiem. So many. Dobra, co ona będzie coś chciała? Też zwykłą. Okej. No to też przyjemna praca. Że zapytam się coś o coś takiego.
I dobra. No i kolejna osoba przyszła i ona chce z pieczarkami. Dobrze. Okej. Ma komputer na głowie? Nie dało się czegoś lepszego założyć? Teraz to się zapytajmy. I zobaczymy, co on będzie chciał. I też chcę taką pizzę. Chyba wszyscy lubią taką zwykłą ze serem. Będę wybierał losowe rzeczy, które są po angielsku. Sugar or... Zapewne wybierze... Tak, wybierze to. Po czym ja się mogłem tego spodziewać? Dobra, jakie są jeszcze tu były prace? E, no tak, tu jest ten, co składa, z-, który robi tą pizzę. A tutaj jest... E, dobra, chyba powrócimy do dostawcy pizzy. Chociaż nikt nie robi pizzy w tym momencie. Ani jedna jeszcze nie wyjechała. Ktoś się może tam ociąga. O, i znowu mi zmienili zawód. Tutaj. Ja nie chcę być żadnym menadżerem. Niech mi tutaj tu nic nie wyskakuje. I co się dzieje? Okej. Wziąłem pieniążki. A to co tu jest? Kibelek? Dobra, nieważne. Nie wiem, co to było. Pójdźmy znowu tutaj i się zapytajmy, co tam u nich. Jak wam idzie robienie pizzy? Nie wiem, jak się... O, zróbmy start tutorial. Dobra, będziemy... Ciacho. Czekaj. This is the pizza. Nie wiem, o co chodzi, ale spoko. O co wam chodzi? Okej. Okej. Aha, i dajemy ją do pieca. Okej, to trochę be-, ta praca najdłużej chyba zajmuje. I wstawiamy piekarnik. I się robi. Ta osoba zapewne wyciąga nam.
A nie, najpierw to się przecież kładzie, a później coś takiego. Naprawdę, a to co to jest? Aha, okej. Nie wiem, co ja tak naprawdę zrobiłem. Tutaj ktoś chce mi spalić pizzę. Bardzo zła osoba. Nie wiem, czemu chce spalić pizzę. Czy ktoś taką pizzę zamawiał? Nie wiem, pójdzie do pieca. Zapewne wiele osób też tak robi, że po prostu bierze losową pizzę i tyle. Aha! Dobra. Się tak robi. A tu się kolejna pizza zrobiła, oni na co czekają. Dobra, dużo osób chce to i to. A czemu ja tylko s... Aha, czyli wezmę najpierw chyba ciasto, wtedy to i wtedy ten ser. Co ja zrobiłam przed chwilą? O, teraz mi się udało. A czemu tak mało osób tu chce pracować? Przecież jak ludzie chcą pizzę, to trzeba ją robić. Patrzcie, ile tu ciasta wychodzi. A tam mi się zaraz spali kolejna pizza. A ja, ja chcę tylko tutaj. O. Dobra, już ją wezmę, tylko daj mi tu włożyć. Okej. Dobra, tam się kolejne robi, ją włożymy tam. I wtedy zrobimy coś innego. Może zaczniemy rozwozić pizzę. Bo przed chwilą to robiliśmy, ale teraz by się też jeszcze przydało. Okej. Teraz idziemy tu. Mhm, idziemy, idziemy, idziemy. Teraz ją będziemy pakowali. Patrzcie, sobie sami spakujemy pizzę i ją weźmiemy dla siebie. Tylko tak jest nasz spryciarze. Cyk. Cyk, szybko idziemy i zabieramy pizzę. Dwie. No i moje auto ktoś musiał mi już zakosić, fajne. Ale spokojnie, my sobie kolejny raz coś pokolorujemy. I teraz weźmiemy o coś takiego.
A, a po co ona z nami jeździ? To jest mi wolno. Tu jakieś inne fajne auto. O, te sobie wezmę. Nikt się nie interesuje tym autem, więc ja wsiadam do niego i uciekam od niej, niech ona mnie zostawi w spokoju. I szukamy B sześć. Znaczy mnie nie dogoni tak szybko. Dobra, szybko bierzemy i dostarczamy. Tu ktoś już w ogóle nie zamknął drzwi. Powinno się zamykać drzwi. Pamiętajcie o tym, że zamykać drzwi, żeby wam ktoś jeszcze nie wszedł do domu bez pytania. Bo jak ktoś wam wbije na chatę, to, o, to musicie go później wygonić. A raczej to będzie trudne. Więc zamykajcie drzwi, najlepiej na klucz. A tutaj już jesteśmy. No i zobaczcie, no i kolejna osoba nieodpowiedzialna zostawiła nam drzwi otwarte. Ale dobra. Okej, dostałem jakieś dwadzieścia punktów. Albo to był jakiś napiwek dla mnie, nie wiem. Jeszcze tak dobrze nie ogarniam tej gry. Dobra, pojedziemy. Teraz tu. Zobaczymy, czy jeszcze tam zostały jakieś pisy. Okej, okej. Szybko. Gdzie ja mogę to zabrać? Nie. Nie wiem. Dobra, to wiecie, co wam powiem? Że jeżeli chcecie, żebym jeszcze był na tym kanale, żebym mógł jeszcze coś nagrać, to pamiętajcie o tym, żeby właśnie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem. To jeszcze może mnie poproszą to, żebym przyszedł tutaj i coś nagrał dla was, żeby się wam miło obejrzało coś. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!